Witamy, witamy.
Cześć, wędrowne motyle. Jest 6:00 rano, jest zimno. Jesteśmy w miejscu, które przypomina Beskidy, bo z jednej strony las, jakiś strumyczek tutaj płynie, wąwóz, ale
A tak naprawdę tam mieszkamy, 50 metrów stąd, to Park Fazaniec. Super nam się mieszka tak blisko takiego miejsca.
to dawne włości hrabiego Goduli, najbogatszego Ślązaka, a dzisiaj miejsce, gdzie czasami przychodzimy na spacery.
I ogłaszamy konkursy.
<laughs> Na przykład tak jak dzisiaj.
Dzisiaj ogłaszamy konkurs z marką Merrell, producenta butów outdoorowych, naszego nowego partnera.
<laughs> Proszę bardzo.
Czy buty nas słyszą?
Od kilku tygodni mieliście zgadywać, gdzie mamy wyjechać w sierpniu. Razem z naszą drużyną Merrella.
PL.
I <laughs> okazuje się, że kilkoro z Was odpowiedziało dobrze na to pytanie. I gdzie pojedziemy, panie Marcinie?
Do Słowenii. Do Słowenii.
<laughs> Do Słowenii. Pojedziemy do Słowenii i Wy razem z nami. Za pomocą portali społecznościowych będziecie dokoptowywani do naszej grupy.
Tak. Będzie można też oczywiście wygrać buty, gadżety, a
Bardzo ważna rzecz. Ten wyjazd będzie w sierpniu i będzie aktywnym wyjazdem.
w sierpniu i będzie bardzo aktywny.
Będzie kanionik, będą rowery, wspinaczka. Co jeszcze?
Via Ferraty.
I będziemy my. <laughs>
Via Ferraty i na przykład jeszcze dużo potu będzie. My za chwilę lecimy do pracy, każdy w swoją stronę.
Dlatego musimy się trochę spieszyć. I jeszcze Marcin na sam koniec rozszyfruje wierszyk, który sam wymyślił, dlatego teraz <laughs> oddaję Ci mikrofon i proszę interpretuj.
Ja rozszyfruję wierszyk, dobra? Kraina ta ma uczucie już w nazwie, a jej książęta rozumieją język drzew. Słowenia. Uczucie w nazwie, a książęta to premier i chyba nawet też prezydent, bo na odwrót zasłynęli swego czasu z przytulania drzew. Takiego, ale od serca. Gdzieś w cieniu możesz spotkać gigantycznego słonia, Planica, mamut w Planicy, a godzinę drogi stąd Pisk Mew, na przykład Portoroż nad Morzem Adriatyckim, port słoweński. Jej mieszkańcy wysyłają na cały świat ogień idealny dla ognisk domowych.
Który by się teraz bardzo przydał, bo jest naprawdę zimno.
Chyba chodzi o kuchenki Gorenje.
<laughs>
One są ze Słowenii. I tu dojrzewają losy najpotężniejszej energii oraz hektary drzewów winogronowych.
Krzewów chyba, a nie drzewów. <laughs>
Dobra, chodzi o to, że siedziba tej Agencji Atomistyki Unii Europejskiej jest w Słowenii, a krzewy winogronowe w okolicach Maribora to codzienność.
No cóż, pozostało nam Wam życzyć tylko i wyłącznie powodzenia.
Powodzenia.